Klocki LEGO to fenomen na skalę całego świata. Chyba każdy miał je za dziecka. Podobnie jak z grami, LEGO ma także swoich wyznawców kolekcjonerów. Gdy jednak marka zaczęła nieco podupadać, ktoś mądry wpadł na pomysł, aby przenieść te klocki w świat gier wideo. Dzięki temu dziś mogę przedstawić Wam recenzję LEGO Ninjago Movie Video Game. Jak zwykle zachęcam do zostawienia suba i łapki w górę. Przyznam się szczerze, że w gry oparte na licencji LEGO przez całą moją grową karierę przewinęły się może w trzech odsłonach. Marvel Super Heroes na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, LEGO Batman na Nintendo D S, no i właśnie Ninjago na Xboxie One S. Nie ma tego wiele, wiem, ale dało mi to chociaż fajny pogląd, z czym wiążą się te gry. Przede wszystkim nie ma co tutaj liczyć na górnolotną fabułę, bo ta zawsze oparta jest na prostej zasadzie: ten zły i ci dobrzy. Wiecie, technicznie rzecz biorąc, to wykreowana historyjka jest skierowana dla małoletniego odbiorcy, tak więc weźcie na to poprawkę i nie oburzajcie się infantylnością. Dodatkowo tutaj historia jest adaptacją filmu na podstawie popularnych zestawów LEGO, także też radzę mieć to na uwadze. Typowa opowieść, jak ci dobrzy muszą przezwyciężyć swoje słabości, walczyć sami ze sobą, aby na nowo obudzić w sobie moc zdolną powstrzymać złego najeźdźcę. Takie trochę Power Rangers, tylko klockami. W naszym przypadku tym złym jest Garmadon. Chce przejąć kontrolę nad miastem Ninjago. Nasi bohaterowie, czyli cały zespół ninja, w tym Cole, Lloyd, Jay, Kai, Zane, Nya oraz sam Mistrz Wu, muszą mu stawić czoła oraz jego niecnym planom. Nie wszystko jednak będzie takie proste, jak naszym wojownikom może się wydawać. Tracą oni swoje mechy bojowe, przez co czują się bezradni. Lloyd wpada na genialny pomysł, aby użyć ukrywanej przez mistrza Wu broni ostatecznej i raz na zawsze pozbyć się Garmadona. Cały plan w łeb strzelił i coś poszło nie tak. W ten sposób złoczyńca przejmuje kontrolę nad bronią, dopinając wreszcie swojego celu. Teraz nasi ninja zdani są wyłącznie na siebie. Mistrz Wu opowiada im jednak o ostatecznej broni ostatecznej, która może powstrzymać ostateczną broń ostateczną. Nasi wojownicy podejmują się powierzonego im zadania, ale aby dotrzeć do celu, muszą najpierw zmierzyć się sami ze sobą i odnaleźć w sobie ukrytą moc Spinjitzu. Niech moc będzie z tobą, Klockowiczu.
Niespodziewane. Zaskoczeni? Dobrze.
Rozgrywka jest typowa dla gier spod znaku LEGO. Kto grał w inne, zapewne nie znajdzie tu wiele nowości, co nie znaczy, że ich nie ma. Niemniej jednak, jeśli to wasza pierwsza przygoda z grami nawiązującymi do klocków, to rozgrywka przedstawia się następująco.
W wątku fabularnym mamy do dyspozycji naszych ninja, w sumie jest ich sześcioro i każdy z nich dysponuje innym elementem lub żywiołem. Oprócz tego władają oni określonym orężem jednorazowo przypisanym do poszczególnego bohatera. Przykładowo Cole to ninja ziemi. Jak przystało na jego umiejętności oraz broń, którą jest wielki młot, potrafi on kruszyć różnego rodzaju elementy zbudowane z klocków LEGO, aby drużyna mogła przedostać się dalej. Na analogicznej zasadzie działają inni bohaterowie, w zależności w jakim etapie rozgrywki się znajdujemy i jakim zestawem ninja przyjdzie nam grać. Ich broń nie służy tylko do walki z napotkanymi przeciwnikami, ale także do rozwiązywania prostych zagadek. W stylu wbij dwa miecze Kaja do przełącznika, on przytrzyma nam dźwignię, przez co kolejny bohater może ruszyć dalej i utorować ścieżkę pierwszemu. Niech więc was nie zdziwi, że generalnie powinno się grać w tę grę we dwie lub więcej osób. Klasyczny split screen to mocna strona gier na licencji LEGO. Ale nie obawiajcie się, w pojedynkę też da się swobodnie ją ukończyć. Po prostu zmuszeni będziemy żonglować naszymi bohaterami na zmianę, aby w końcu dotrzeć do celu. Najfajniej moim zdaniem wypadła w grze sama walka. Ktoś poskłada ją z tych klocków całkiem fajnie. Jeśli nasz bohater posługuje się ciężką bronią, to porusza się ciut wolniej niż ten z szybką. Dodatkowo wprowadzono wiele ciekawych mechanik jak finishery czy złożone komba, które pozwalają nam nastukać i zwiększyć mnożnik zbieranych w trakcie rozgrywki klocków jeszcze więcej. Usprawnień w potyczkach jest jeszcze kilka. Przykładowo przeciwnicy potrafią blokować nasze ataki, dzięki czemu albo musimy znaleźć sposób na przebicie się i przełamanie ich obrony, albo zmienić bohatera, który swoim atakiem przełamie wrogą gardę. Wprowadza to taki powiew taktyki. Nie pozwala nam w bezmózgi sposób klepać tylko przycisku ataku i przejść naprzód na złamanie klocka. Do nowości zaimplementowanej w serię należą także huby, które są jakby bazą wypadową ekipy, którą aktualnie będziemy grać. Nie pełnią już tylko swojej podstawowej roli, ale także to właśnie z tego miejsca możemy bezpośrednio eksplorować podzielone na lokacje miasto Ninjago. Dzięki temu, aby zebrać wszystkie złote klocki, które są swego rodzaju znajdźką charakterystyczną dla całej serii, nie musimy ponownie wracać do uprzednio zwiedzonej lokacji. Ale to nie wszystko, bo dochodzą do tego jeszcze mistyczne zwoje, małe torebki z różnymi wariantami lub nowymi ludzikami, którymi będziemy mogli grać w trybie swobodnej eksploracji. Oprócz tego huby pełne są różnego rodzaju aktywności pobocznych. Przykładowo pokonywanie wyznaczonych tras na czas lub eliminowanie przeciwników w dojo, zdobywając przy tym jak najlepszy wynik. Wybaczcie, że wam tego nie pokazuję, ale nie interesowały mnie aktywności poboczne. Jedynie sprawdziłem, czy te klocki układają się w całość.
Wprowadzono tutaj także prowizoryczny rozwój postaci. Nie działa on pojedynczo dla każdego bohatera, ale uproszczono go do oddziaływania na wszystkich jednocześnie, niezależnie czy którymś gramy więcej czasu czy mniej. Fajny pomysł, bo jak już mówiłem, gra skierowana jest dla najmłodszych graczy, więc nie będą oni się musieli głowić, a jedynie skupić na rozgrywce. Niemniej jednak ja w wieku dziesięciu czy tam dwunastu lat grałem już w poważne J R P G, gdzie rozwój miał znaczenie. No ale... Wracając jednak do tematu. Ulepszenia zdolności dokonujemy w specjalnym dojo. Podzielone jest ono na kilka stylów walki specjalnie wykreowanych na potrzeby gry. I gdy nastukamy odpowiednią ilość doświadczenia lub przejdziemy określoną część fabuły, to będziemy mogli ulepszyć daną technikę poprzez specjalny żeton. Zaowocuje to poprawieniem statystyk bojowych naszych ninja. Co jeszcze? Ano jeden ważny element, który nieraz doprowadzał do szewskiej pasji nie tylko w grach LEGO. Eksploracja, a konkretniej skakanie po platformach. Odbywa się teraz tylko za pomocą wciśnięcia przycisku, a nie jak dawniej, dodatkowo kontrolowaniem kierunku, w którym postać ma go wykonać. Przyznaję się bez bicia, dla mnie to świetne rozwiązanie, nie mówiąc już o młodszych Lego maniakach. Teraz to chyba już wszystko, więc z czystym sumieniem mogę przejść do kolejnego elementu gry, którym jest grafika. Ta jest bardzo kolorowa, żywa i wykonana naprawdę fantastycznie. Wiele uproszczeń, na jakie pozwala świat z klocków, sprawia, że ułożone w świecie przeszkody, czy nawet skonstruowane budynki mają w sobie to coś, że aż przyjemnie się na to patrzy. Gdy widziałem, jak poruszają się poskładane w grze zestawy z klocków, aż się łezka wokół zakręciła. Człowiek przypomniał sobie, że za dzieciństwa mógł sobie tylko takie rzeczy wyobrażać w głowie. Ile ja bym dał, żeby zobaczyć w takiej oprawie historię pierwszej serii Bionicle. No ale wróćmy do rzeczywistości. Poruszanie się modeli, ich wspaniały wygląd to jedno, ale kapitalnie kolorowa grafika i pełne klockowego życia miasto Ninjago to drugie. Jak gramy, to czujemy, że w tym zbudowanym świecie wszystko jest tak jak powinno. Bajkowo, kolorowo i aż przyciąga to wzrok. Fajnym elementem grafiki jest to, że postacie zachowują się faktycznie jak klocki i nie próbuje się ich na siłę bardziej uczłowieczyć. Sposób poruszania się, łapania przedmiotów czy inne akcje wykonywane są jak z klocków. To taki drobny smaczek, ale za to pozwala się fajnie wczuć w klimat.
To ty nosisz okulary?
Natomiast nie wszystko zbudowano tu z najwyższą jakością, jaką oferuje LEGO. Przede wszystkim grafika potrafi konkretnie chrupać. I co najciekawsze, nie wtedy, gdy lecimy smokiem Lloyda i rozwalamy wszystko po drodze, a gdy trafimy na otwartą przestrzeń, gdzie po prostu walczymy z większą grupką przeciwników i klocki, które zbieramy, sypią się na potęgę. To chyba taka jedyna konkretna wada gry. Pozwolę sobie pominąć wspomnianą już wcześniej prostotę fabuły, bo to byłoby strasznie nie fair wymieniać to jako minus.
Bardzo chciałbym za to pochwalić naszą rodzimą lokalizację, bo jak w przypadku różnego rodzaju animacji Disneya, Pixara czy innych, wypada ona kapitalnie dobrze. Rzucane żarciki, śmieszki, czy nawet te pseudopoważne dialogi są odegrane z najwyższą starannością i łatwo wczuć się w rozgrywkę. Młodszy gracz będzie mógł spokojnie sobie grać, a towarzyszący mu rodzic z pewnością złapie w tych żartach coś, co go rozbawi.
Po prostu jak ty mówisz, to mi się nie chce słuchać, a jak on, to w sumie spoko.
Wcale, prawda. Zawsze mówiłem, że brak mu charyzmy.
Sądzę, że troszkę zjeżdżamy z tematu. Tak odrobinkę.
No i słyszycie, co mam na myśli? Tak właśnie mówi.
Ej, powtórz.
Wcale tak nie brzmi całkiem inaczej.
Złóżmy w takim razie z tej recenzji jakiś solidny zestaw i podsumujmy, co mamy dobrego, a co złego. Może zacznę od tego drugiego, bo to głównie wpłynie na ocenę końcową. Spadki animacji oraz chrupanie grafiki w otwartych terenach. Ten element układanki zaważył o tym, że daję tej grze ocenę osiem na dziesięć. Tak wiem, to i tak wysoko jak na grę z serii LEGO. Jednak paradoksalnie gra ma więcej zalet niż wad. Infantylna fabuła jest tutaj mocną stroną, bo nie jest traktowana na poważnie. Sam gameplay przeszedł zmiany kosmetyczne, które wpływają bardzo pozytywnie na całą rozgrywkę. Lokalizacja to majstersztyk i można się nieźle uśmiać. Ogólna grafika jest przyjemna dla oczu. To taka gra, która jest doskonałą odskocznią od poważnych tytułów. I jak mówiłem na początku, fani LEGO znajdą tu wszystko co dobre we wcześniejszych grach, a nawet i więcej. Nowi gracze mogą zaś przekonać się, że gry na podstawie popularnych klocków wcale nie są złe. Jak zwykle, dzięki za uwagę i do następnego. Cześć!